Te zwiędnięte kwiaty to niestety efekt przymrozków. Na szczęście niektóre azalie uchowały się przed mrozem. Tu mam taki egzemplarz, który rośnie w lesie, pomiędzy drzewami, więc nie jest on tak wystawiony na pełne słońce. Ma tutaj półcień, jest w takim zaciszu leśnym i zobaczcie, to jej nie przeszkadza, żeby mieć ładne, piękne kwiaty. Kwitnie przecudnie co roku i do tego właśnie po kwiatach widać, że nie dopadł je przymrozek. Nie tylko pięknie wygląda, ale musicie mi uwierzyć, że przecudnie pachnie. Tutaj obok są też dwie inne odmiany. Ta dopiero będzie rozwijała kwiaty, ale zobaczcie, ile ich tutaj jest. Jest mnóstwo. I jest jeszcze taka biało-żółta, też przepiękna. I też widać, że tutaj nic się nie wydarzyło, mróz tutaj nie dotarł. I może jest to jakaś wskazówka, żeby tych roślin nie sadzić na takim, na takiej pełnej ekspozycji zarówno na mróz, na wiatr, jak i na słońce.